Szczęść Boże, 6 stycznia, uroczystość Objawienia Pańskiego, popularnie nazywana Świętem Trzech Króli. Wsłuchujmy się w Ewangelię. Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma narodzić się Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Pierwsza myśl z tej Ewangelii to to, że tylko Słowo Boże prowadzi tak naprawdę do spotkania z żywym Bogiem. Gwiazda doprowadziła mniej więcej, natomiast Słowo Boże doprowadziło dokładnie. Słowo Boże doprowadziło do takiego realnego spotkania, takiej rzeczywistej relacji z Bogiem żywym. Dopiero dzięki Słowu, kiedy usłyszeli, że Mesjasz ma się urodzić w Betlejem Judzkim, według tego, co powiedział prorok, to weszli do domu i zobaczyli matkę z dzieciątkiem na rękach. Zobaczyli, że to jest prawda, to jest żywy Bóg i wtedy ofiarowali Mu swoje dary. Boga da się poznać rozumowo. Rozumowo można dojść do tego, że On jest. Natomiast, jak czytamy w liście świętego Jakuba, złe duchy też wierzą, wiedzą, że jest Bóg. Wiedzą i drżą nawet, ale ich wybór jest buntem przeciwko Panu Bogu, więc sama wiedza tutaj nie wystarczy. Dajmy się poprowadzić Bożemu Słowu, dajmy się prowadzić Mu, żeby spotkać Boga żywego, Boga, który chce z nami w relację wchodzić.
Te dary, które ofiarowują mędrcy, magowie Jezusowi, też są bardzo wymowne, bo ten Bóg, który stał się człowiekiem, jest śmiertelnikiem, on umrze. To bardzo wymowne, ale też odczytajmy to też w perspektywie naszego życia. To, co chcemy Panu Bogu dać, to właśnie my sami. Na to składa się nasze kadzidło, nasze złoto, nasza mirra. Nasza mirra to znaczy nasze doświadczenie cierpienia, doświadczenie naszej słabości. To dajemy Panu Bogu, żeby On mógł sobą to przemieniać. Dajemy Mu to, co uważamy za nasze złoto, a nade wszystko złotem naszym jesteśmy my sami. Złoto to my. W innym miejscu Ewangelii Jezus powie, gdzie jest Twój skarb, tam będzie Twoje serce. Więc oddajmy Mu siebie samych. I wreszcie, żeby nasze życie mogło stać się tym kadzidłem dla Pana Boga, żebyśmy mieli Boży zapach w sobie. To wszystko Panu Bogu oddajmy i wtedy zobaczymy, że rzeczywiście dokonuje się święto Epifanii, święto objawienia się Boga w naszym życiu, odsłonięcia Jego tajemnicy w naszej historii, w naszej konkretnej rzeczywistości. Jeszcze jest ta ciemna strona tej Ewangelii, czyli Herod, ale nie tylko Herod, bo jak mówi ewangelista Mateusz, kiedy ci magowie przybyli do Jerozolimy, to przeraziła się z Herodem cała Jerozolima. To znaczy, można bać się Boga, bo On może mi życie do góry nogami wywrócić. Ja mam wszystko poukładane. Człowiek współczesny chyba najbardziej ze wszystkich rodzajów pokoju lubi święty spokój. A tutaj przychodzą magowie i mówią, że narodzi się Mesjasz, król, który ma wszystko przemienić, ma wszystko odnowić. Dlatego jest to przerażenie. Przerażenie nie będzie wtedy, kiedy Panu Bogu pozwolimy: Panie Boże, Ty jesteś dobry, Ty chcesz dobra dla mnie. Chodzi o moje dobro, moją świętość, o to, żebym rzeczywiście mógł Ciebie w swoim życiu spotkać i żebyś to Ty mógł moim życiem kierować, bo Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. I wtedy to przerażenie będzie nam obce, będziemy mogli zobaczyć rzeczywiście Boga żywego, tak jak magowie. I oni już nie za gwiazdą, ale doświadczeniem Bożego Słowa, doświadczeniem realnego spotkania z Bogiem, już inną drogą, nie za gwiazdą udali się do swojej ojczyzny, ale mając w sercu spotkanie z żywym Bogiem. To jest, myślę, największe przesłanie tej uroczystości, żeby Bóg mógł na nowo objawić się w naszym życiu, w naszych sercach. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.